Ola ma sto sześćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, a Maciej ma sto siedemdziesiąt osiem centymetrów. Naszym zadaniem jest określenie prawdziwości następujących dwóch zdań. Maciej jest wyższy od Oli o piętnaście setnych metra, Ola jest niższa od Macieja o sto pięćdziesiąt milimetrów. Zatem policzmy różnicę wzrostu Macieja i Oli, czyli od stu siedemdziesięciu ośmiu centymetrów, czyli wzrostu Macieja, odejmijmy sto sześćdziesiąt trzy centymetry, to jest wzrost Oli. No i ta różnica wynosi piętnaście centymetrów. Jednak w obu zdaniach mamy wartość podaną w innych jednostkach, w metrach i w milimetrach. Zatem zamieńmy centymetry najpierw na metry, aby móc stwierdzić, czy pierwsze zdanie jest zdaniem prawdziwym czy fałszywym. Pamiętamy o tym, że jeden metr to sto centymetrów. Zatem zamieńmy nasze piętnaście centymetrów na metry. Zamieniamy jednostkę mniejszą na większą, więc podczas tej zamiany podzielimy piętnaście centymetrów przez ten przelicznik, czyli piętnaście dzielimy przez sto i wówczas utrzymamy już wartość wyrażoną w metrach. Czyli to będzie piętnaście podzielone przez sto, przecinek przesuwamy o dwie pozycje w lewą stronę, czyli otrzymamy piętnaście setnych metra. Zatem widzimy, że ta różnica wzrostu Macieja i Oli wynosi piętnaście setnych metra. I Maciej jest tą osobą wyższą, czyli pierwsze zdanie Maciej jest wyższy od Oli o piętnaście setnych metra, jak najbardziej jest zdaniem prawdziwym. Czyli pierwsze zdanie jest prawdą. Spójrzmy na drugie zdanie. Ola jest niższa od Macieja o sto pięćdziesiąt milimetrów, czyli tym razem tę różnicę wzrostu piętnaście centymetrów musimy przeliczyć na milimetry. Pamiętamy, że jeden centymetr to dziesięć milimetrów, no to spróbujmy ten przelicznik wykorzystać właśnie w naszych obliczeniach. Czyli piętnaście centymetrów tym razem chcemy zamienić na milimetry. Zamieniamy jednostkę większą na mniejszą, więc przeliczając wykonujemy mnożenie, czyli piętnaście mnożymy przez dziesięć. Wówczas otrzymamy wynik wyrażony w milimetrach. piętnaście razy dziesięć to sto pięćdziesiąt, czyli różnica wzrostu tych dwóch osób wynosi sto pięćdziesiąt milimetrów. I Ola jest tą osobą niższą, czyli Ola jest niższa od Macieja o sto pięćdziesiąt milimetrów, to zdanie także jest zdaniem prawdziwym. Czyli drugie zdanie też jest prawdą.